Hej, cześć, witajcie, ja nazywam się Melcioks, a to jest szósty odcinek Night Vision. W tym odcinku już przygotowałem troszkę, robimy farmę z Magical Cropsów automatyczną. Już mam tutaj Mincium bloki, dokładnie nie pamiętam, jak się nazywa, ale ich dużo dosyć zrobiłem. O, to się nazywa Growth Pul... Boże, nie umiem tego słowa przeczytać. Ale ogólnie to będzie tak wyglądało, dzięki temu po prostu szybciej roślinki nam rosną. I już dociągłem prąd z reaktora i z wszystkiego idzie o kabelek przed chwilą. Więc tak, bierzemy ziemię. Już tutaj trochę sobie uzupełnimy. Bo mogłem w sumie to poza odcinkiem, ale chciałem jeszcze wam pokazać, jak to jest zrobione. I ogólnie tych bloczków jest chyba pięć albo sześć w ziemię bloków, czyli tu jest dziewięć razy dziewięć na sześć. To dosyć to jest. Nie chce mi się obliczyć w tej chwili, ale to jest jakoś skomplikowane. dziewięć razy dziewięć osiemdziesiąt jeden i razy sześć to jest czterysta, około pięćset bloków zostało zużytych. No to nie jest to mało, czyli prawie, nie no, nie wiem pojęcia, około pięćset diamentów poszło na to. Tak czy nie? No około pięćset diamentów. Więc tak, i potrzebujemy wiadro. Czy mamy wiadro? Mamy wiadro i to nawet z wodą, nie muszę nigdzie biegać. O. I Farm Station. O. Więc tak, o tu jeszcze mamy nawet jakieś coś już dodane. I czy mamy y, motykę? I patyki. Mamy szesnaście patyków i mamy no tylko siedemset. Nie wiem, na tą chwilę powinno mi starczyć. I jeszcze widziałem ostatnio, że mam nawet jedną sadzonkę diamentów, więc to będzie farma diamentów. E, diamenty i mamy jedną sadzonkę. To i no i wyszło. Motyka i tą motykę mogę tu dać, co nie? Lag. Tak, i tą motykę mogę tu dać. I dlaczego tak daleko? I uff. Czekajcie, mam jakiś problem techniczny, widzę.
Boże, jakie lagi są serwera, to jest jeszcze tragiczne. Sprawa. O, to mogę, a tą? Dobra, wyrzucę tą motykę, bo ona nic nie robi. Więc musimy sami to mm, przekopać. Bo z automatycznym to źle to działa, bo gdzieś sadzi daleko. Przed chwilą miałem obawę, jak niszczyłem tę sadzonkę, że nie wypadnie mi sadzonka, a ją się dosyć trudno robi, nie chciałbym się mincjum i tak dalej. Chyba w sumie mam jednak tę esencję, no ale i tak nie chciałbym się. Okej. I teraz biorę, sadzę, rzucam to. No i posadzisz czy nie posadzisz? Czegoś nie rozumiem tu. I dlaczego tutaj, a tutaj nie posadzi? Więc tak. Zaraz się zobaczymy. Postaram się zamienić całą tą ziemię na blok trawy i wtedy się zobaczymy. Okazało się, że jednak ta maszynka sama sobie poradziła. To potrzeba więcej czasu na namyślenie się. Nie wiem dlaczego, ale no już udało się posadzić. A jeszcze mamy Bone Milla. I to będzie kos, ym, mączka kostna. Mamy dziewięćdziesiąt, nie, trzydzieści trzy. Tylko mi się tekstury zlewają i... Ła, to bije. Dobra, wychodzi na to, że ja w tym modzie jestem zielony. Ale mamy jeszcze... Dobrze kojarzę. Użytek? Mamy, jak dobrze kojarzę, jeszcze mamy więcej tych z Magical Cropsów. To będzie... Nie. Sadzonki? Nie. Jak to się nazywać może? A, seeds. Ok. Seed. I co tu możemy sobie posadzić to fajnego? Mincium, Iron, Quartz, Quartz, Osmium, Yellorium, Bronze, Energetic Alloy, Vibrant i Redstone Alloy Seeds. Dobra, więc to bym posadził i to bym posadził. Dodajmy to tutaj. I ciekawe, czy nam posadzi.
Okej, wracając. Niby rośnie wszystko. Tylko przez to, że są lagi serwera, a nie wiem, pewnie jest za dużo reaktorów odpalonych, po prostu wolno to strasznie sadzi, to są takimi etapami to rośnie i w ogóle się dzieje. Nie mam pojęcia, może w następnym odcinku wam pokażę, nie będę ruszał po prostu tej farmy. Oj, tutaj coś się zmieniło i chyba będzie sadziło. Ale nie będę ruszał tej farmy do następnego odcinka i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No to między innymi tak to wygląda. Tak się robi farmę na tą chwilę z Farm Station. Widzę, że to nie jest najlepsza farma, pewnie są z lepszych modów farmy. Mam nadzieję, ja nie wymagam dużo, mam nadzieję, że takie coś powinno mi wystarczyć. Mam największy zamiar, aby mi rosły diamenty, bo to jest dla mnie na tą chwilę najważniejsze. To powodu, że już diamentów nie mam aż tak dużo, mam czterysta diamentów tylko. No tylko. Już jest mało naprawdę, bo na te same bloczki poszło około pięciuset diamentów. No i co poza odcinkiem zmieniło się? Dorobiłem więcej zabory jakby mojego zamczyska i w sumie czy coś się zmieniło? Dosadziłem, jak dobrze kojarzę, sadzonki i w sumie nic. O, jeszcze co zbudowałem? Mamy enchanting tutaj w moim pomieszczeniu i powiększyłem trochę o jedną kratkę, ponieważ jak lądowałem, to w te trzy kratki trudno byłoby się zmieścić mi. A teraz się normalnie mieszczę. Właśnie. No i nie sadzi, ale już tam prawie jedna sadzonka urosła, więc mam nadzieję, że to będzie działać. Chcecie... O, z zombiaczkiem zrobimy sobie selfie. Dobra, jak chcecie więcej odcinków, to dawajcie lajki, bo malutko lajków, malutko wyświetleń mamy. Mam nadzieję, że w końcu dotrze do mnie większa ilość ludzi i do zobaczenia w następnym odcinku.